Wiecie, kto by się przydał teraz? Pani Fagata. What the fuck is that? Czemu ja myślałam, że ja umiem cienie robić? Ja pierniczę. Szybko blend, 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 fluffy brush. Blend, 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 blend. Blend, blend, blend. Blend, blend. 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 What the fuck? Dobra, czekajcie, I'm back. Sorry. Chwila, chwila paniki. That was pretty cool, I'm not gonna lie. Muszę to zastosować w walce. Yeah. Ale co to jest za karta? A nie, to nie jest karta. Dobra, anyway, back to, back to where we were at. Back to the plan. Czyli mamy... Czy to mi wydłużyło trochę oko? Poczekajcie, I'm not satisfied. Zrobimy jeszcze... <gasps> Why the fuck would you do that? Okej, kurde. Nie przeklinaj, Lexy. W ogóle mój cel na nowy rok to jest nie przeklinanie. Przeklinanie jest takie brzydkie, serio. Powinniśmy zostawić przeklinanie dla meneli i patologii. A nawet oni nie powinni przeklinać. A ja się boję, że Agata wyśmieje moje cienie. I'm literally about to cry. I'm literally about to... Oh my gosh, I'm going through a mental breakdown. Coś Agata zacznie cisnąć po moich cieniach. Oh my gosh, I'm literally crying. Wait, Lexy, what the fuck is... Okej, ja ewidentnie... O matko, ja ewidentnie mam chyba dni płodne, bo coś tu nie gra. Ale serio, co jeśli Fagata zacznie cisnąć po moich cieniach? O ja pierniczę. Ej, normalnie łzami leci! O kurde! Nie, nie mogę płakać teraz, co jest grane? Czemu Mi łza poleciała. What the fuck? O matko. No, no, Lexy, bądź pewna swoich cieni, okej? To jest twój trzeci raz. Jak na trzeci... Oh my gosh, I can't believe I'm crying. Ja pierdolę. Czekajcie, I'm gonna spray my face with this shit, żeby zatuszyć wodę. Łez. Okay, we're back. <clears throat> Sorry for that. Sorry for that. <laughs> Anyway. Um, serio, jak Fagata zacznie cisnąć. Patrzcie, widać tą łzę, widać na podkładzie. Jak mała szmaciura sobie przeleciała mi po pół mordy. Zaraz ją przyklepiemy. Nie, no jak Fagata mi wjedzie na, na cienie, to, <laughs> to mnie nie ma. Mnie nie ma, słuchajcie, nie ma mnie. Dobra, <clears throat> dobra, czekajcie, cienie. Skupiamy się na cieniach. What the fuck am I doing? Why? Czemu nie mogłeś po prostu eyeliner z... Ja pierdolę. O kurwa. Okej, we're good. Nie, no nie, no to nie miało tak... Dobra. Załóż okulary przeciwsłoneczne. Tak, tak zrobimy, jeśli nam nie wyjdzie.